Yo many, w dzisiejszym odcinku standardowo grałem na LeanGG, czyli swoim serwerze roleplay, do którego link znajdziecie w opisie. Standardowo zostawcie subskrypcję z dzwonem przed odcinkiem i życzę wam miłego oglądania. Yo. Okej. Dobra, yy, co tutaj się dzieje, panowie? Napad, tak?
Napad, napad.
Ilu zakładników, ilu napastników i jak się czują zakładnicy?
Trzech napastników, czterech zakładników.
Wow. Wow.
Zakładników, bo tam jeden spierdolił.
się świetnie czuję.
Udam się po cało, co?
Yy, Nego D S V.
Zgłasza, zgłasza.
Yy, jest yy, na miejscu napadu trzech napastników, czterech zakładników yy, i zakładnicy czują się dobrze. Podchodzę do dalszych negocjacji.
dziesięć cztery.
Dobra, czego oczekujecie z zakładników?
To tak, za jednego zakładnika chcemy odjazd na tego różowego brebusa.
Okej.
Za drugiego zakładnika, znaczy za dwóch zakładników chcemy brak kolczatek na, no nie wiem, na tak kurwa kilometr.
Nie, nie bierz tego.
Dobra.
Kulturkę na drodze.
Dobra. Yy, Nego do S V.
I tu jeszcze raz czerwonego.
Two thousand years later.
Zatrzymajcie się, nie macie szans. Ponowno lekkie dziesięć pięćdziesiąt. Ponowne dziesięć pięćdziesiąt z lokalnym obywatelem.
Nie masz szans.
Wysiadają, wysiadają.
Ręce, ręce, ręce.
Poddajcie się, poddajcie się.
Nie, super. Nie będą tu się... No.
Spadł, spadł jeden.
Proszę się...
Zatrzymajcie jednego obok ciebie, kurwa Chris.
Mam go, mam go.
Proszę się poddać. Nie no, proszę się poddać.
Prawdopodobnie góry będzie kod zero.
Ja jestem za tobą spokojnie.
Siedzenie.
Idiot.
Poddaj się, poddaj się.
Jestem na dwa.
Kolega wraca do was. Dziękuję.
Zatrzymaj się. Skaczę!
Zeskoczył, zeskoczył.
Obywatel jeden zeskoczył! Łapcie go!
Ręce! Nie podnosisz ręce.
Zatrzymaj się!
Nie zeskoczy.
Zatrzymaj się! No zatrzymaj! Kolejny obywatel zeskoczył! Tu, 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 <laughs> suspekta.
Amatorzy nie wiedzą, jak to się robi.
Krzysiu, a ty poradziłeś sobie z tym na patykach? O, okej. A!
Ała. Chyba
Krzysiu, potrzebujesz wsparcia na swoim dwadzieścia?
Yy, no wsiadł do tego Brabusa i odjechał nim bez opon w sumie już jedzie.
Aha, widzę właśnie, jak odjeżdża.
podam sobie adrenalinę, nie, od razu ręce do góry.
I zaliczył mocno śmierć.
Krzysiu, szybko.
Dobra, idę to, bo po tego gościa z dachu, kurde. Hm. Ej, ale szczerze pomysł dobry, bardzo kreatywny, tylko szkoda, że jesteście kaskaderami i wam nie wyszło.
Mamy pobiegał obok radiowozów jeden.
Hm.
Ale bardzo kreatywny pomysł, szanuję w kurwę, nie? Ja tutaj panom bym dał po najniższych, po najniższym za bardzo kreatywny pomysł.
No, przynajmniej mieli coś ciekawego, tylko im nie wyszło.
Albo w ogóle wypuścił, tylko zabrał ten. Może? Hmm?
Tylko tutaj mam jednego obywatela na dachu i ktoś musi mi pomóc się po niego dostać, najlepiej helikopterem. Nie wejdziesz tu. Spiderman, poczekaj, helikopter już leci.